No, witam wszystkich po dłuższej przerwie, tak jak dołek. Nie było czasu nawet filmików nagrywać, że zaczynam budowa domu, nie? Także ładowarki na razie idą na bok. I tak to się teraz na razie prezentuje mi tutaj, na tej mojej budowie. Ładowarka. No nie powiem, że nie robię filmiku. Ładowarka zrobiła cały wykop pod fundamenty. Teraz w tamtym tygodniu przez dwa tygodnie walczyła ze zasypywaniem tego tu, tych fundamentów. Poszło tu około sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt ton piochu. No nie robiłem filmiku, bo tego to nie było nawet kiedy. Nawet jeszcze mogę pokazać, że jest podjazd zrobiony, że tędy wjeżdżałem i potem na poszczególne pola się do, dojeżdżało, nie? Tu tak samo wszystkie wykopy, żeby wierch, z wierzchnią warstwa ziemi zebrać, jakiegoś gruzu tu nawieźć albo coś. To wszystko robota było ładowarki. Nie miała lekko, ale dała rady, no. Tu widać nawet te, ta wszystka ziemia, co tu jest. To jest wszystko właśnie ładowarką wybierane. No ta zbudowa, ten stan jest, nie, do tego stanu od szesnastego sierpnia, szesnastego, siedemnastego sierpnia tego roku. Tak to na dzisiaj wygląda, no. Na ten rok jeszcze zostało no mi kanalizacja wkopać, zalać to i tyle, no. I potem poobsuwać, ale to już na spokojnie. Na razie mnie czas goni, może nie goni, ale żeby to, żeby to zalać w tym roku. A plan na dzisiaj jest wykopać tam pod kanalizację, ta kubka zebrać tu, wybrać, bo tu jeszcze muszę syropia dać, żeby to było ocieplone. No i potem dookoła wszystko to, tak jak tu widać, tak samo musi być wszystko przynajmniej pół metra ziemi wybierane. Szkoda mi tej ziemi tu zasuwać tego. Hmm. Tu aktualnie przewiert dolot powietrza do kominka będzie robiony. No. No tu jak widać, może będzie widać, może nie widać, no ładowarka, no. Musiałem ta klapa zdjąć, bo bardzo się grzała. Wentylator jak się załączy, to praktycznie non stop chodził.
Tak na razie no, jeździ, jeździ, nic się, nic się większego nie stało. Także do, do rady, no i tyle, co tu mogę więcej powiedzieć, no. Także na razie tyle, dzięki.